Epidemiologiczna w Oławie witają wszystkich Państwa, wszystkich uczestników dzisiejszej imprezy. Miło nam bardzo przywitać władze miasta, pana wiceburmistrza Jerzego Hadrysia, pana Romana Kaczora, posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana sekretarza Starostwa Powiatowego w Oławie, pana Arkadiusza Kwiatkowskiego, panią Lidię Markowską, pełnomocnika pani europosłanki Lidii Geringer de Oedenberg, również panią dyrektor Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Oławie, Marię Wolfinger-Piszkę oraz panią Elżbietę Wojdyłę ze Stowarzyszenia Zawsze Kobieta. Witamy oczywiście Was wszystkich, młodzież oławskich szkół, która tak licznie przybyła w tym dniu na oławski rynek, a w szczególności również panie dotknięte chorobą nowotworową, które znalazły czas i okazały chęć uczestnictwa w dzisiejszym marszu. Gorące słowa podzięki dla wszystkich mieszkańców naszego miasta, którzy w tak deszczowy dzień przybyli licznie na oławski rynek. Zebraliśmy się dzisiaj, aby naszym marszem uświadamić młodzież, ludzi dorosłych, jak ważne są okresowe badania oraz profilaktyka dotycząca chorób nowotworowych. A część
Starostwem powiatowym. My to troszeczkę rozszerzyliśmy głównie o badania. I w tamtym roku z badań w ciągu jednego dnia skorzystało ponad 110 pań i w tym roku także 80 kobiet zostanie przebadanych USG piersi i około 50 kobiet zostanie przebadanych, jeżeli chodzi o badania mammograficzne. To uważam, <clears throat> przepraszam, to uważam, że na jeden dzień jest bardzo dużo. No, w tamtym roku u 4 pań wykryto zmiany. No, nie jest to dużo, ale też bardziej byłybyśmy zadowolone, gdyby się okazało, że żadna z pań, które będą w tym roku przebadane, u niej żadnej zmiany nie wykryto. I tutaj jest apel do młodzieży, głównie do dziewcząt, o samobadanie piersi.
Mogę już rozpocząć nasz koncert. Backstage Acoustic, przyjechaliśmy do Was z Wrocławia.
Witamy wszystkich jeszcze raz serdecznie. Mam nadzieję, że tutaj ten wstęp nie popsuje naszego koncertu. After 70 years, that what he goes it for is to unlock the door. Walking around the room, singing stormy weather. At 50.